Długo się zbierałam do tej rozmowy. siedemnaście lat. Mamy córkę. Ale tego pewnie się już domyśliłeś. Ma na imię Una. Jest wszechwiecznie mądra i kochana. Stworzona z gwiezdnego pyłu. I jest do ciebie podobna. W nieoczywisty sposób, ale, ale podobna. Posłuchaj, y, ona, y, ona bardzo chce cię poznać i ja myślę, że ona jest już na to gotowa, ale, ale najpierw chcę ustalić pewne zasady, bo, mm, no bo ja, ja chcę ją chronić. Znaczy, ja po prostu muszę ją chronić. To jest moje dziecko i ja nie pozwolę, żeby ona cierpiała.
Nie. Nie. Ja nie chcę jej poznać.
Słucham?
Nie chcę jej poznać.